Wreszcie dotarliśmy. Patrzcie, wszędzie zasieki. Ty, na górze też są zasieki. To jest wszystko ogrodzone, co nie? Tu małolaci zamalowali zakaz wejścia tutaj. It's alright. No, także, no zobaczyli nas na kamerach. To, to, to było normalne.
Na kamerach no to było
Tamtym pierwszym razem klient za nami tutaj przyleciał z psami, policja, a policja stoi przed wejściem.
oddalimy się. Wejście zasłonię.
Nie filmowaliśmy, ale policja stała przed wejściem, oni widzieli, że my tu wchodzimy.
sześćdziesiąt kilometrów tunelu. Miasto Corsham, wyszukajcie na internecie.
I teraz nam powiedzcie jedno.
Underground City.
Jeżeli to jest oficjalnie zamknięte, to dlaczego jest tak pilnowane?
Nasze wejście jest tutaj, Mariusz.
Trzeba szybko wchodzić, zanim nas zgarną.
Ja myślę, że zaraz ktoś tutaj podjedzie. Zaraz ktoś podjedzie chyba. Ale dobra, my nie pękamy, wchodzimy. Mamy latarkę.
Tak, jak będziemy w środku, to musimy wyjść, przecież wypuszczą nas, co nie?
Mamy wszystko.
Dobra, szybki szpil.
Fakt jest faktem, że gościu szedł za nami. I to bez dwóch zdań. Było tak? Było tak, no.
Tak jest.
Szedł za nami, okulary chowam.
Czekaj, ja wejdę, zanim on wejdzie za nami, co nie? Że jak krzyknie, to nie mogę wejść.
Muszę rękawice wziąć ze sobą. Jedną lampkę, drugą.
No dobra, jak się okazało, że ci eksplorerzy znaleźli jakiś ten tunel?
Co znaleźć?
Tunel, dlatego.
Nie wiem. Zaraz
Dobra, wchodzimy.
do zobaczenia w środku.
Wchodzimy, kurczę. Nas nie... Tu jest bardzo nisko. Zobaczcie. Ale tu już macie pomieszczenia, pokoje. Tu się zaczynają. Tu się właśnie zaczyna wszystko. Widzicie? Słupy. Tu już normalnie wyprostowano można chodzić. Patrzcie, przejścia. Tu ogromne hale są. Zobaczcie. Kurczę, nie wiem, czy widać. Ogromne hale.
Wyobrażacie sobie sześćdziesiąt kilometrów takich hal, całe miasto, ulica, wszystko.
Rządu niemieckiego polskiego królestwa.
Teraz ogólnie dostępne jest wszystko na internecie, możecie sprawdzić.
Zaczyna się powoli odsłaniać.
Ogromne pomieszczenia.
Jeden filar, drugi filar.
A schodzimy w dół. Tu sale bankietowe zrobił.
Kupę ludzi tutaj było. Także tak jak Mariusz tam wcześniej wspomniał, to te tunele były najpierw wykute przez Rzymian. Jak oni tutaj panowali, czyli to było bardzo dawno.
No oni do Batka brali te kamienie. Zobaczcie.
W późniejszym okresie to miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku było przekształcone na skład amunicji. Prawda, Mariusz?
Tak jest.
W późniejszym okresie
Jak ładnie filary powykuwane.
w podziemiach tak naprawdę to chyba to jest największa tajemnica, co tutaj tak naprawdę się działo, bo z oficjalnych y, tylko tam informacji wynika, że stąd były, było, była cała nawigacja y, nadziemna prowadzona, czyli całe systemy operacyjne, komputery i tak dalej, to wszystko było tutaj na dole.
Prawdopodobnie nas stąd wygonią zaraz, ponieważ gościu już chodził.